Co to są dyski S S H D? Dyski S S H D to są dyski hybrydowe, czyli jest to połączenie dysku S S D z dyskiem H D D w jednym. Zalety i wady dysków S S H D. Zaczniemy od zalet. Przede wszystkim są one nieznacznie szybsze od samego dysku H D D. Drugą zaletą będzie stosunek ceny do pojemności względem dysków S S D. Są to na pewno tańsze dyski, a przynajmniej były, gdy, y, pojawiły się one na rynku. Jeżeli chodzi o wady, to przede wszystkim awaryjność. Bardzo często dochodziło do, y, problemów z modułem pamięci, który znajdował się na elektronice, czyli no kością pamięci NAND, która potrafiła się blokować. Czy warto inwestować w dysk S S H D? W momencie, gdy pojawiły się one na rynku, myślę, że było warto, ale szybko zostały one wyparte przez tanie dyski S S D, no oraz okazały się dość awaryjne, więc, y, obecnie te dyski już nie są warte żadnej inwestycji, poza tym dawno nie są już w produkcji. Jak wygląda proces odzyskiwania danych z dysku S S H D? Dwie różne przyczyny usterek. Y, Po pierwsze, bardzo często ulegały uszkodzeniu elektronicznym, po prostu blokowała się pamięć NAND na elektronice dysku. Wówczas trzeba było taki dysk wprowadzić w tryb technologiczny i tą pamięć oczyścić i wyłączyć w ogóle z użytku. Pozostawało wtedy odczytanie zawartości talerzy. Jeżeli chodzi o uszkodzenia mechaniczne, no to zupełnie nie różni się ten odzysk od odzyskiwania danych takiego jak z dysku H D D, czyli zwykłego talerzowego. Pytanie do Was, czy ktoś z Was jeszcze używa te dyski S S H D?